Cześć, z tej strony Paweł. Ostatnio byliśmy na Dzwonią Dzwonki Sań. Teraz zapraszam z moim pomocnikiem na pieruńskie gorąco. Zobaczymy, co nas ciekawego czeka. O, widać już tam w oddali
Nie chcę mrożony bolat. Tato, nie chcę mrożony bolat.
mamy sprzeciw.
Nie chcę lodowiska takiego tu.
No ale takie lodowisko mamy, to co poradzimy?
Ale nie chcę gdzieś indziej być.
A gdzie byś chciał być?
Chcę być tam, gdzie nie ma takiego mrozu.
Takiego mrozu? Za chwilę będzie gorąco. Zobaczymy, co nas czeka. Musimy poczekać, musimy sprawdzić, przejść do końca i zobaczymy, tak?
Ale chcę iść gdzieś indziej.
A gdzie byś chciał iść?
Tam, tam gdzie lodowiska i przeszłeś.
Tak?
Gdzieś indziej.
No to za chwilę zobaczymy, co mamy.
Tam, gdzie jest sucho, nie mokro. Szumbalat.
Najpierw dojdźmy do...
Inną jaskinię widziałem.
A do tej, a do tej chcesz wejść?
Widziałem inną jaskinię Cząsalu. Widziałem inną. Ja widziałem inną jaskinię.
O! Uważamy, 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 uważamy.
Nie widziałem tego. Nie chciałem tego tu.
No jak gorąco.
Tu gorącości takiej. Chodziło mi o coś innego. Oto. Oto gorąco. Tu była ta jaskinia, o której ci mówiłem.
Tam się... O, tej to proszę bardzo wejść.
Ja o tym ci mówiłem.
Mm, a tu nas co nas czeka? Tutaj nic nie ma. Ho, ho, ho. Ktoś tu zionie ogniem, jakiś kucharz.
No tu kucharz.
To po kucharzu. Zmańkowaliśmy kucharza. Tu następny.
Tu drugie kucharze.
O! Następny kucharze.
A teraz
Weźmiemy sobie serduszko. Na pewno się nam przyda. O! Tu nam chyba kucharz podgrzewa kociołek.
No ale niestety nie uda się już nam chyba wziąć tamtego lumika. Choćbyśmy chcieli. O! Zmniejszyliśmy się. Ła! Łobuziaki. Tam coś, jakieś rury gdzieś prowadzą? O, prowadzą. Do czaszkonetu. Brawo.
Nie.
A tu w dół prowadzą te rury gdzieś? Zobaczymy sobie tutaj, gdzie byliśmy. Tam coś jest. Co tu mamy?
Wejście, ja chcę.
Proszę.
To wejść.
Wszedłeś? O!
Tylko zapanikowali. Drugi pokazywali.
Ale tych kucharzy tu mamy. Oj, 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 oj. Ale oni się złoszczą.
O ja!
I co mamy? Skrzyneczkę. O, przejdź sobie w prawo. Teraz w lewo. Brawo, pięknie zrobiłeś. I teraz możesz uwolnić elektrony. Super. Pierwsza skrzynia jest. Uwolnione elektrony. Elegancko. Rayman się cieszy. Elektrony tym bardziej. No to idziemy do góry. Mamy serduszko. O, jakieś tu łobuziaki na nas czekają. Oj! Oj, zbańkowali nas. No, pięknie. Nie pozwolimy sobie na to. Jakieś łobuzy nas zaatakowały. O, tu z rozpędem. Pamiętajcie, na nich raz, dwa, trzy biegamy. O, czaszkonet udało się wziąć. A tu co mamy? Ciekawego. A tu nasza rura się nam zapadła. Ale możemy jeszcze wziąć lumiki. Super.
Ale to jak znalazł je?
Proszę wejść do jaskini.
Tatuś! Znalazłem, znalazłem to, lewe z bolem.
To znalazłeś?
Lewe z bolem.
Co to za chmurki? O, serduszko nam dały. O, popatrz się. O, one opadają w dół. O, pohuśtamy się. Tu był jakiś serek, dał nam. O! Nie udało się tamtego wziąć. Tu się udało wziąć wodniki. O! Sami sobie możemy rozpalić ogień. O! Jaka niemiła niespodzianka. Aha, już po niespodziance, bo nas skuło. Zbajkowało nas. Próbujemy jeszcze raz. O, teraz się udało. Dobry jest kucharz. Ale musimy go rozbońkować. Ło, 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 ło. Na tych chmurkach coś mamy, czy nie? Chmurki chyba nam nic nie dadzą, ale sprawdzimy. O, ta bąbelki puszcza. Puszcza jeszcze? Wypuszcza jeszcze bąbelki. Bańki takie małe, mydlane. Na chmurkach długo nie możemy przebywać, bo one się zapadają. O, tam czaszkonet gdzieś widać. Ja cię kręcę, ale i tu było. Widzicie?
Józefki chcesz rozpalić ogień. Chcesz rozpalić ogień sobie sam?
Rozpalimy. Ale jesteśmy malutcy. O kurczę.
To sobie powiększy.
Tam coś jest. Jakaś jaskinia. Wieterek. Odbijamy się. Znowu wieterek. O, co tu mamy?
Potem tu wejdziemy.
Ukrytą jaskinię. Ukryte pomieszczenie. Oho.
Kucharz.
Kucharz. Jakiś laser.
Ten kucharz.
Oho. Jakieś... Noże nas atakują. Oj! Ale cyrki. A tu co się dzieje? Mhm. O! Któremu się zachciało ziać ogniem na nas. Widziałeś? Ło, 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 ło.
O, elektrony tu są.
Są elektrony? Super. Proszę rozwalić skrzynkę, Bori. Dziękuję. Mamy drugą.
Potem wyjdziemy.
Druga skrzynka odnaleziona. Elektrony są. Uwolnione. Pięknie. Oho. O! A to złośnik. Patrzcie, jak dmucha do góry. To go zbańkujemy.
A druga jaskinia.
Następnego zbańkowaliśmy.
A druga jaskinia.
Chyba już nic nie ma, bo nie chce nas wybić.
Druga jaskinia.
Proszę wejść do jaskini. A tu co mamy? O! Król lumów.
To druga jaskinia. Teraz tego.
Nie udało się wszystkich lumu, lumików wziąć. Niestety, to chyba czaszkonet był góry.
No niestety nie udało się. Wow, wow.
Tu jest ogień taki. Możemy już wejść!
Co, co tam było? Czaszkonet?
Nie było.
Był czaszkonet.
Możemy wejść tu.
A może spróbujemy jeszcze zdobyć tego czaszkoneta?
Nie.
Był tam, a nam się lumiki przydadzą.
Ale powinny zaatakuje?
Ogień. Odbijamy się tu trochę. No i miałeś rację, zbańkowało nas.
Nie mówiłem.
No mówiłeś.
A tu nie trzeba.
O, znowu nas bańkowało. Troszkę teraz nam nie poszło, bo się posępiliśmy, połasiliśmy. Znowu nie wzięliśmy.
Tu weź, to jest.
Znowu nie wzięliśmy czaszkoneta.
To nie tyle.
Uda się nam wziąć czaszkoneta? Spróbujemy jeszcze raz.
Zdecydowałem.
Zdecydowałeś, że tak?
Nie.
To spróbujemy.
Tak.
Nie dam rady, bo nas cały czas przesuwa. Proszę przejść dalej. Nie będziemy tracić czasu. O. O, lawy mamy. No, i nam nie udało się. Strącił nas.
Ucha, ucha, na wiele dwa, trzy.
Tak.
Znowu nas zbańkowało. Niestety nie udało się nam. Delikatnie. Zobaczymy, co tu się dzieje. O, a tu co jest? Czaszkonek, bardzo ładnie. To jest jakaś lawa.
Lawa, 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 lawa.
Trzeba było, trzeba było poczekać, nie spieszyć się. Niestety. I to od nowa zaczynamy. Przechodzimy dalej, tak? Proszę bardzo. Trudna runda.
Dalej idziemy?
Tak.
Tego nie idziemy.
Dziękuję. Oho.
A już idziemy jeszcze głębiej.
Tylko interesuje mnie. O kurczę, to się wszystko zapada.
To, to te elektrony nam się zapadały.
A, zapadło się. Tak, elektrony musieliśmy uratować. Mamy trzysta siedemnaście lumików, więc powinniśmy dostać dwa elektrony za lumiki.
Tak, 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 tak. Czemu nam się te elektrony rozpuścił? Czemu nam się, czemu tak się cieszy, że rozpuścił w dół?
Co się stało? No cieszę się, no medalu się nie udało zdobyć, ale mamy wszystkie elektrony. Super, pięknie.
I, i nas się cieszy?
Wracamy, tak, do rozdroży marzeń.
Pieruńskie gorąco. Skończyliśmy. O, odblokowaliśmy postać na chrapiącym drzewie, ale nie będziemy teraz patrzeć. Brakuje nam jeszcze jednego żółwika.
Na stupiącym drzewie był.
Następna naprawa szczelin. Zapraszam na obejrzenie następnego odcinka. Dziękuję.